To ma być najtrudniejsza?
To jest trudna.
A ta gra jest świetna, ale trudna. Najtrudniejsza gra na świecie? Nie ogarniam tego.
Dwójka! Dwójka!
No to jeszcze dwójka. <laughs>
No proszę Państwa, żebyśmy nie oszukali. Tutaj piszę dwójka. Powiększ. Tu, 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 tu. W lewo, tu, najtrudniejsza gra na... Tu. Co? Jeszcze... No to jest najtrudniejsza gra na świecie, ale dwójka.
No to jest to coś podejrzanego dla mnie. Nie wiem jak mój kolega, ale to jest coś dla mnie podejrzanego.
Nieprawda, tylko tu są niewidzialne, bo to jest dwójka. Tylko ja znam na pamięć, no bo ja widziałem instrukcji.
Tak, jasne, tak jasne. Mhm. Aha, to jest chyba jakiś żart, że to jest najtrudniejsze. Mi się wydaje, że to jest coś pomylonego. To jest najtrudniejsza gra na świecie? Tak łatwo przejść?
Mhm.
Nie no, to jest jakiś geniusz.
Nie, bo to są minki. Proszę pana, to są minki. Widzi pan, to są minki. Trzeba uważać trochę.
To jest, to jest, to jest najbardziej chyba utrudniona gra, bo nie można wpaść. Jak się przegra, to game over. Nie?
Oj, chyba teraz przegram. Chociaż nie. Chociaż nie, chociaż nie, nie przegram. To zrobimy to tak w takim razie. Tak? Pójdziemy tak, <laughs> pójdziemy tak, pójdziemy tak, tak i tak.
Tak? Dobrze.